Wybrani, jeśli słuchacie tych słów teraz, to dlatego, że niebo wydało dekret tego spotkania. Nie było to przypadkowe wideo ani losowe kliknięcie. W waszym duchu jest coś, co musi zostać aktywowane, a ta wiadomość jest narzędziem do tego. Zanim świat próbował przekonać was, że jesteście mali, Ojciec już oddzielił was jako kanał zaopatrzenia, transformacji i światła. Nie urodziliście się, by być tylko kolejnym imieniem w tłumie. Urodziliście się, aby nieść niewidoczne dziedzictwo, które sam Bóg wam powierzył. Być może próby, z którymi się zmierzyliście, cisza, czekanie, zamknięte drzwi, próbowały odebrać wam nadzieję. Ale to, co wydawało się porażką, w rzeczywistości było piecem przygotowania. Niebo kształtowało was w sekrecie, przygotowując serce, które pewnego dnia będzie zarządzać zasobami królestwa. A pytanie, które teraz rozbrzmiewa przed Bogiem, brzmi, czy jesteście gotowi, aby powierzyć wam wiele, nie tracąc esencji? Czy jesteście gotowi, aby otrzymać nie po to, by gromadzić, ale by służyć? To wideo jest dla tych, którzy nie mogą już znieść przetrwania z dala od swojego celu. Jest dla tych, którzy czują, że Bóg przygotowuje coś wielkiego, ale wciąż żyją w prawie. Dziś zrozumiecie, że istnieje duchowy powód tego procesu. A jeśli otworzycie swoje serce, klucz może być wam przekazany teraz. Nic w waszej historii nie było przypadkiem. Każda łza, każde zamknięte drzwi, każde słowo odrzucenia było niewidocznym elementem układanki waszego przygotowania. Patrzycie wstecz i może widzicie tylko ból, opóźnienia i frustrację. Ale Bóg już zobaczył to, czego jeszcze nie wiecie o sobie. Czas na pustyni nie był karą, był pieczęcią wyboru. Cisza Boga nie była porzuceniem, była treningiem. Chwile, w których nikt w was nie wierzył, w rzeczywistości były momentami, w których niebo pisało waszą tożsamość z dala od ludzkiego zgiełku. Zostaliście oddzieleni dla czegoś więcej, a to więcej to nie status, luksus czy ludzkie tytuły. To więcej ma nazwę wpływ z celem. Przypomnijcie sobie Józefa, sprzedany przez własnych braci, pogardzany jako niewolnik, zapomniany w więzieniu. W ludzkich oczach wydawało się, że jego życie się skończyło, ale podczas gdy Józef był odrzucany przez ludzi, był szkolony przez Boga. Egipt, który wydawał się jego końcem, był sceną, na której stał się zarządcą.
I nie tylko to. Jego życie stało się mostem do ocalenia całego narodu przed głodem. Tak samo jest z wami. To, co wydawało się, że was pogrąża, w rzeczywistości was umocniło. To, co wydawało się, że was zniszczy, w rzeczywistości was uzdolniło. Ponieważ Bóg nie wybiera przygotowanych, On przygotowuje wybranych. Nosicie w sobie powołanie, którego jeszcze w pełni nie rozumiecie. Ale kiedy wasze duchowe oczy się otworzą, zobaczycie, że każdy szczegół, nawet rany, prowadził was do miejsca zarządzania w królestwie. To, co was złamało, w rzeczywistości was udoskonaliło. To, co wydawało się opóźnieniem, było strategią Boga, aby was zachować. To, co świat nazwał porażką, było w rzeczywistości tajnym warsztatem nieba, kształtującym wasz korzeń. Zrozumcie, dobrobyt bez przygotowania niszczy, ale dobrobyt oparty na Bogu buduje, uzdrawia i ratuje. Złoto nie może przyjść przed dojrzałością, ponieważ błogosławieństwo w niedojrzałych rękach staje się pułapką. Dlatego Bóg musiał pracować nad waszą duszą, zanim włożył zasoby w wasze ręce. Noce samotności nauczyły was, aby nie polegać na akceptacji ludzi. Drzwi, które się nie otworzyły, nauczyły was czekać na Boży czas. Ukryte łzy stworzyły w was głębię, którą zna tylko ten, kto przeszedł przez ogień. Każda blizna jest znakiem, że zostaliście zatwierdzeni w procesie. Spójrzcie na Hioba. Stracił wszystko, ale proces bólu otworzył mu drogę do bardziej intymnego poznania Boga. Jego ostateczna obfitość nie była tylko materialna, ale objawieniem, że nic nie jest cenniejsze niż obecność Pana dot to comma, co wydawało się, że was uciszy, w rzeczywistości wyostrzyło wasze uszy, abyście odróżniali głos Boga pośród zgiełku świata. To, co wydawało się, że was upokorzy, w rzeczywistości wyrwało z was pychę, która uniemożliwiłaby trwanie błogosławieństwa. Teraz rozumiecie. Obfitość, która nadejdzie, nie jest nagrodą za cierpienie, ale świadectwem, że zostaliście ukształtowani, aby nie zgubić się, gdy nadejdzie czas pomnożenia. Albowiem nasz lekki i chwilowy ucisk sprawia w nas nieporównanie większą, wieczną obfitość chwały. Twój list do Koryntian 4:17. I właśnie w tym momencie niebo szepcze to zaproszenie.
Jeśli ta wiadomość dotyka waszego serca, wyobraźcie sobie, że zaczynacie każdy poranek od intymnej rozmowy z Jezusem. E-book Kawa z Jezusem został stworzony właśnie po to 31 dni spotkań ze Słowem, głębokich modlitw, wyzwań wiary i objawień, które zmieniają dzień. To nie tylko książka, to codzienne zaproszenie do siedzenia przy stole z tym, który zna wasze serce. A do tego otrzymacie DWA super bonusy całkowicie za darmo. Ale uwaga, edycja limitowana, link do zakupu znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Nie odkładajcie tego na później. Jezus już na was czeka, pytanie nie brzmi, ile będziecie mieć, ale co zrobicie z tym, co otrzymacie. Ponieważ to, co pochodzi od Boga, nigdy nie dotyczy ostentacji, ale misji. Złoto Królestwa nie jest monetą próżności, jest narzędziem celu. Nie jesteście przygotowani do gromadzenia skarbów, które rdzewieją, ale do zarządzania zasobami, które dotykają życia. Prawdziwego dobrobytu nie mierzy się liczbami na koncie, ale liczbą osób, które zostaną dosięgnięte przez to, co przejdzie przez wasze ręce. Spójrzcie na Abigail. Dzięki swojej mądrości i zasobom zapobiegła rzezi, która zniszczyłaby jej dom. Jej bogactwo nie zostało użyte do popisu, ale do zachowania obietnicy. Podobnie postąpiły kobiety, które swoimi dobrami wspierały służbę Jezusa. Podczas gdy uczniowie wędrowali, głosząc, były kobiety, które finansowały cuda, pomnażały modlitwy i otwierały drogi, aby przesłanie dotarło dalej. To właśnie Bóg czyni z wami. Kształtuje wasze serce, aby bogactwo, które nadejdzie, było kanałem, a nie więzieniem. Jesteście szkoleni, aby finansować uzdrowienia, karmić modlitwy, wznosić posługi, wyciągać rękę do tych, do których nikt nie chce dotrzeć. To, co Bóg włoży w wasze ręce, będzie zbyt święte, aby można je było gromadzić. Rozkazem nie jest gromadzenie, ale sianie. Logika nie polega na przechowywaniu, ale na pomnażaniu, ponieważ Boża matematyka jest inna. Im więcej dajecie, tym więcej niebo zwraca. A zanim przejdziemy dalej, oto wezwanie, które Duch stawia przed wami w tej chwili, zanim przejdziemy dalej. Jeśli ta wiadomość coś w was zapaliła i czujecie powołanie, by pomóc w jej przekazywaniu innym, możecie stać się członkiem kanału. Uzyskacie dostęp do spersonalizowanych emotikonów i ekskluzywnych filmów dla członków. Wasze wsparcie pomaga nam w dalszym budowaniu tej świętej przestrzeni. Lub zostawcie super dzięki. Każde zasiane tutaj ziarno staje się częścią czyjegoś cudu.
Wasze wsparcie nie jest tylko finansowe, ale jest aktem energetycznego wzmocnienia. Każda darowizna jest przeznaczona na utrzymanie kanału i tworzenie nowych filmów. I pamiętajcie, jeśli ten film jest dla was przydatny, wykorzystajcie ten moment, aby subskrybować, zostawić lajka i skomentować. Wasz komentarz może brzmieć dokładnie tak: jestem gotowy, by żyć swoim celem. Ten prosty gest pomaga tej wiadomości dotrzeć do innych serc, które muszą przebudzić się na powołanie. Często zadajecie sobie pytanie, skoro Bóg obiecał, dlaczego to się jeszcze nie wydarzyło? Odpowiedź może leżeć w środowisku, które otacza obietnicę, ponieważ nawet najpotężniejsze ziarno potrzebuje żyznej gleby, aby zakwitnąć. Wasze błogosławieństwo może być zablokowane, nie dlatego, że Bóg nie chce go uwolnić, ale dlatego, że słowa wokół was tłumią to, co On chce uczynić. Środowiska niewiary mają moc uciszania cudów. Nawet Jezus ograniczył liczbę znaków w swojej własnej ziemi, ponieważ panowała tam niewiara. Syn Boży był obecny, ale środowisko nie było gotowe, aby go przyjąć. Tak samo jest z wami. Nie wystarczy prosić, trzeba chronić duchowe środowisko, w którym żyjecie. Wiara nie może być tłumiona przez szemranie, ani oczekiwanie nie może być zduszone przez głosy porażki. Serce musi być strzeżone, ponieważ to w nim kiełkuje obietnica, dot to komma, co mówicie, to co słyszycie, z kim się zadajecie. Wszystko to staje się glebą. Jeśli ziemia jest zanieczyszczona, żniwa nie zakwitną, ale jeśli środowisko jest podlewane uwielbieniem, wdzięcznością i oczekiwaniem, błogosławieństwo znajduje miejsce, aby wykiełkować. Dlatego niebo dziś was ostrzega. Pilnujcie środowiska, w którym kultywujecie obietnice. Stwórzcie dźwięk wiary w swoim domu. Wypełnijcie powietrze słowami nadziei. Deklarujcie zwycięstwo, zanim je zobaczycie, ponieważ błogosławieństwo jest wrażliwe na dźwięk, reaguje na uwielbienie, porusza się w adoracji i kwitnie, gdy jest wdzięczność. Przede wszystkim, czego masz pilnować, strzeż swego serca, bo z niego tryskają źródła życia. Księga Przysłów 4:23. Jeśli czekaliście na odpowiedź od Boga, spójrzcie na środowisko wokół siebie.
Może nadszedł czas, aby wyrwać chwasty niewiary i podlewać glebę obietnicy uwielbieniem. Ponieważ żniwa są już dojrzałe, ale muszą znaleźć miejsce, aby się objawić. W Królestwie Bożym logika jest inna niż logika ludzka. Świat mówi, że ten, kto rządzi, powinien być obsługiwany, ale w Królestwie ten, kto rządzi, najpierw uczy się służyć. Tron nieba nie jest dany temu, kto szuka wywyższenia, ale temu, kto pozwala się opróżnić przed Bogiem. Im większe powołanie, tym głębszy jest proces upokorzenia. Im bardziej Bóg chce was wznosić, tym bardziej uczy was się skłaniać. Ponieważ prawdziwa władza rodzi się w tajemnicy, w miejscu, w którym poddajecie się, aby być ukształtowanymi. Spójrzcie na Jezusa, największy z przykładów. Przed krzyżem wstał od stołu, wziął ręcznik i umył nogi swoim uczniom. Syn Boży, który miał całą moc, skłonił się, aby nauczyć, że przywództwo w królestwie nie dotyczy pozycji, ale oddania. I dopiero po tym akcie udał się, aby dokończyć dzieło na krzyżu. Tak samo jest z wami. Zaopatrzenie, które nadejdzie, może być wielkie, ale nie może odebrać wam serca sługi. Jeśli złoto będzie większe niż pokora, stanie się łańcuchem, a nie narzędziem. Dlatego, zanim włoży w wasze ręce zasoby, Bóg kładzie na wasze ramiona ręcznik służby. Serce sługi jest największą pieczęcią zaufania nieba, ponieważ ten, kto nie korumpuje się pochwałami i nie wywyższa się bogactwem, ten właśnie może rządzić, nie gubiąc się. Największy z was będzie waszym sługą. Ewangelia Mateusza 23:11. Nie dziwcie się, jeśli podróż wydaje się sprzeczna z tym, czego oczekujecie. Opróżnianie jest częścią pełni. Proces służenia jest częścią przygotowania do rządzenia. Bóg nie powierza tłumów temu, kto nie klęka, by zaopiekować się małą trzodą. To, co On ma dla was, jest wielkie, ale będzie podtrzymywane tylko przez ręce zgrubiałe od służby i przez serce, które nie zapomniało, skąd pochodzi. Bóg nie daje obietnic zagubionym sercom. Zanim uwolni zasoby, objawia misję. Zanim włoży obfitość w wasze ręce, pyta, co z tym zrobicie. Kluczem jest zrozumienie, że złoto nigdy nie przychodzi przed celem. Dobrobyt bez kierunku staje się próżnością, ale dobrobyt zakotwiczony w celu staje się ekspansją królestwa. Kiedy odpowiadacie niebu słowami, oto ja, użyj mnie, nawet zanim poznacie wymiar błogosławieństwa, niebiańskie skarbce zaczynają się poruszać. Ponieważ Bóg uwielbia ufać sercom, które powiedziały tak, zanim jeszcze poznały szczegóły. Spójrzcie na Abrahama.
Bóg nie pokazał mu ostatecznego miejsca przeznaczenia, tylko powiedział: wyjdź z twojej ziemi. Powołanie zostało posłuszne przed posiadaniem. I dlatego Abraham stał się ojcem narodów. Zobaczcie też Izajasza, który oświadczył: oto ja, poślij mnie. Nie wiedząc nawet, jaka misja nadejdzie, taka postawa przyciąga boskie zaufanie. Być gotowym do służenia, nawet jeśli nie rozumiecie rozmiaru tego, co zostanie wam powierzone, niebo szuka wiarygodnych. A wiarygodni nie są ci, którzy mówią tak, gdy już widzą liczby, ale ci, którzy oddają serce, zanim zobaczą szczegóły. Dziś Duch pyta was, czy jesteście gotowi postawić cel ponad posiadaniem? Czy jesteście gotowi być kanałem, nawet jeśli oznacza to rezygnację z osobistych planów, aby wypełnić plany wieczne? Szukajcie więc najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko to będzie wam dodane. Ewangelia Mateusza 6:33. Jeśli dostosujecie swoje serce do tej prawdy, nic nie powstrzyma nieba przed uwolnieniem tego, co już jest przygotowane. Ponieważ cel otwiera drzwi, których pieniądze nie mogą kupić, a wierność przyciąga bogactwa, które nigdy nie zginą. Dotarliście tutaj, ponieważ to słowo jest wasze. Niebo czekało na ten moment, aby przypomnieć wam, kim jesteście i co nosicie. Nie jesteście przypadkiem, nie jesteście ocalałymi z przeznaczenia, jesteście projektem z serca Boga, zaopatrzenie jest już w drodze. Ale to, co odblokowuje ten etap, to nie ludzki wysiłek, ale ustawienie serca. Bóg nie szuka doskonałości, szuka oddania. Nie szuka talentów, szuka dostępności. Wszystko, co przeżyliście do tej pory, było przygotowaniem. Bóle były piecem, łzy były ziarnami, pustynie były szkołami. Teraz cel się zapala, a powołanie jest pieczętowane. Czas klęknąć nie po to, by prosić o więcej, ale by powiedzieć: oto ja, Panie, jestem gotowy. Pomódlmy się, Panie. Stajemy przed Twoją obecnością. Uznajemy, że bez Ciebie nic nie możemy, ale z Tobą jesteśmy dziedzicami wiecznych obietnic. Niech każde serce, które usłyszało tę wiadomość, zostanie teraz wzmocnione i przypomniane, kim jest w Twoim królestwie. Niech cel przyjdzie przed posiadaniem. Niech misja zawsze będzie ponad obfitością. Ojcze, przygotuj nasze ręce do otrzymania, ale jeszcze bardziej przygotuj naszego ducha, aby pozostał.
Niech będziemy kanałami błogosławieństwa, zarządzając bogactwem nie dla popisu, ale dla ekspansji Twojego królestwa. A kiedy nadejdzie zaopatrzenie, niech nigdy nie zapomnimy, wszystko pochodzi od Ciebie, wszystko jest dla Ciebie i wszystko wraca do Ciebie. Imię Jezusa. Amen. A teraz wezwanie, napiszcie w komentarzach, jestem gotowy, niech przyjdzie cel i udostępnijcie ten film. I komuś, kto musi sobie przypomnieć, że Bóg o nim nie zapomniał. On nie zrezygnował z was. On tylko kształtuje wasze serce, aby powierzyć wam obietnicę.